Nie wszyscy tegoroczni maturzyści i uczniowie młodszych klas szkół ponadgimnazjalnych mają doprecyzowane plany na przyszłość. Zapewne są tacy, którzy jeszcze stoją przed wyborem dalszej drogi kształcenia. Naprzeciw ich poszukiwaniom wyszła Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Jana Amosa Komeńskiego. dwudziestego szóstego marca zorganizowała coś w rodzaju drzwi otwartych. Nazwano je przedmaturalną witaminką. Festiwal nauki podzielono na trzy bloki. Każdy wypełniły wykłady i pokazy. W roli prelegentów wystąpili nie tylko wykładowcy P W S Z, ale także przedstawiciele Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Absolwenci, którym dyplom leszczyńskiej uczelni otworzył drogę do kariery zawodowej. Swoje wystąpienia mieli również nauczyciele leszczyńskich szkół. Cykl wykładów uzupełniły pokazy i warsztaty między innymi sprawności językowej czy słuchania i czytania ze zrozumieniem w językach niemieckim i angielskim. W jednej z sal odbył się pokaz dokonań studentów Instytutu Politechnicznego. Dzięki studentom pielęgniarstwa można było sprawdzić stan zdrowia, badając ciśnienie i poziom cukru. Było także coś dla ciała, czyli pokaz ćwiczeń w wykonaniu studentów fizjoterapii i wychowania fizycznego.
Cztery, trzy, dwa, double step teraz. Robione. Heel back.